Pan zna myśli ludzi, bo są marnością. Psalm dziewięćdziesiąty czwarty, werset jedenasty, który też jest cytowany w pierwszym Koryntian trzy dwadzieścia. Może przeczytam jeszcze w wersji Koryntian. Mądrość tego świata jest u Boga głupstwem, napisano bowiem odchwyta mądrych w ich własnej mądrości. I znowu Pan zna myśli mędrców, że są marne. Trochę inaczej to brzmi, no ale powiedzmy, że to jest może różnica między Septuagintą a, a, a hebrajskim. Taka prosta myśl na dzisiaj. Potrzebujemy Bożego Słowa, żeby być inni. Potrzebujemy obcować z Bożym Słowem, żeby być inni. Potrzebujemy, mm, potrzebujemy Bożej osoby, żeby być inni, bo ostatecznie obcowanie ze Słowem Bożym jest obcowaniem z Bogiem. Oczywiście można dyskutować nad wszystkimi kwestiami natchnienia, w sensie jak ono zadziałało. No, jest to też słowo ludzkie oczywiście, nie tylko Boże, tak? Bo jest napisane przez człowieka. No ale jednak myślę sobie, że właśnie, to jest ciekawe, właśnie obcowanie z Bożym Słowem, obcowanie z Biblią, ono jakby doprowadza człowieka do takiego przekonania, że, że to jest Boże Słowo po prostu. Oczywiście można dowodzić tego na różne sposoby, ja nie twierdzę, że to jest złe. Myślę, że są fajne różne apologetyczne konstrukcje, argumenty i tak dalej. Generalnie fajnie je też znać. Dobrze, właśnie ostatnio sobie czytam książki na ten temat i jakoś tak się utwierdziłem w tym, że jednak jest sens w tym. Natomiast ostatecznie bym powiedział taką, takie potwierdzenie w sercu, że takie potwierdzenie, które jakby rozwiązuje pewne wątpliwości, no to jest, no to jest osiągalne tylko na poziomie no właśnie takiego przekonania, tak jak ze smakiem, słuchajcie, no tak jak ze smakiem. Jeśli masz jakiś smak na coś i jesz to, no to po prostu, no, no, no możesz oczywiście argumentować, to teoretycznie możesz, to nie wiem, mango jest dobre, no możesz, no to, to jakby nie mówię, że nie. Są sposoby na to i, i one są prawdziwe, tak? No bo mango jest dobre generalnie dla człowieka. Natomiast jakby niezależnie od wszystkich argumentów racjonalnych, po prostu mango jest smaczne, no i, i, i tyle. Tak jesteśmy stworzeni, że nam smakuje. W większości z nas przynajmniej. I, i co? I, i podsumowując, żeby nasze myśli nie były marne, żeby nasze myśli nie były byle jakie, żeby nasze cele nie były byle jakie, żeby nasze wartości nie były byle jakie, ale żeby były przemienione, odświeżone, żeby były nowe, żeby były od Boga, żeby były wartościowe, cenne, żebyśmy byli kimś innym, ku dobremu, kimś innym. Po prostu trzeba, trzeba się odnawiać. Odnawiamy się przez, przez Boże Słowo, odnawiamy się przez obcowanie z Bogiem. Tego nam życzę, żebyśmy nie byli marni, ale żebyśmy byli właśnie świezi, zainspirowani, zachwyceni, zadziwieni Bogiem. Niech to nas zmienia, niech to nas prowadzi do dobrych rzeczy w naszym życiu. Panie, dziękujemy Ci za Twoją dobroć, za Twoją łaskę i prosimy, Panie, żebyś nas strzegł i prowadził i chroń nas od byle jakości, chroń nas od powierzchowności, chroń nas od takiego jakiegoś płytkości naszego życia, ale, ale Panie, sprawiaj, żeby ta Twoja głębia wpływała na nas i, i pogłębiała nasz charakter, i zmieniała nasze myśli, nasze cele i wszystko, kim jesteśmy. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem. Do zobaczenia i ostatni raz chyba pozdrawiam z Mwanzy.